Hej, hej, witajcie na moim kanale, gdzie o mitologii mówimy współczesnym językiem. W dzisiejszym odcinku będzie ciąg dalszych historii o Gai. Gaja, matka wszystkich. Grecy postrzegali Gaję jako coś więcej niż tylko matkę pierwotnych nieśmiertelnych istot czy pewnych rodzajów roślin. Była siłą życiową samej ziemi i jako taka była matką wszystkich żywych istot. Rośliny i zboża wyrosły z jej ziemi, która służyła zarówno ludziom, jak i zwierzętom. Kiedy te stworzenia umierały, wracały do Gai. W kołowym wzorze życia Gaja znajdowała się w centrum. Ale podczas gdy wszystkie żywe istoty łączyły tę więź z Gają, kilka wybranych było z nią bardziej związanych. W niektórych legendach urodziła bezpośrednio wielkich ludzi i bohaterów. Lokalne legendy wielu greckich miast głosiły, że ich założyciele i pierwsi królowie urodzili się bezpośrednio z Gai. To twierdzenie zbliżyło pierwotnych władców do bogów bardziej niż zwykłych ludzi i dało całemu miastu boski fundament. Na przykład Ateny były słynne pod rządami adoptowanego syna Ateny, Erechteusza. Urodził się zgodnie z popularną opowieścią z Gai, kiedy Hefajstos próbował zgwałcić boginię dziewicę. Mówi się również, że Kekrops pierwszy, król Attyki, syn Gai, często był przedstawiany jako olbrzym z ogonem węża, przybliżając go tym sposobem do bardziej potwornego potomstwa Gai. Hipolit twierdził, że stworzyła człowieka z chęci bycia matką czegoś więcej niż nierozsądnych roślin i zwierząt. Wszystko, co chodziło po ziemi lub z niej wyrosło, było dzieckiem Gai. Hymn do Gai z trzeciego wieku przed naszą erą potwierdza ten pogląd na Gaję. Wychwala ją jako nieskończone, bezdenne centrum wszechświata, z którego pochodzą wszystkie żywe istoty, w tym wszyscy ludzie i bogowie. Zauważa również, że jest płodną, niszczącą wszystko siłą. Moc Gai nie ograniczała się do sprawiania, że rzeczy rosły. Żaden bóg nie miał władzy nad Gają. Kiedy synowie Kronosa przejęli władzę, to podzielili między siebie królestwa. Zeus zajął niebo, Posejdon morze, a Hades otrzymał Tartar. Nikt nie mógł kontrolować ani panować nad wielką matką ziemią. Matka Wszechrzeczy współpracowała ze swymi boskimi potomkami, a nie poddawała się im, aby uczynić ziemię płodną i pełną życia. Zaimpregnowana przez deszcze spadające z niebios, Gaja była pielęgnowana przez Demeter, aby uprawiać zboże dla ludzi i bydła. Praktycznie każda roślina i zwierzę miało boga lub nimfę oddaną jej osobistej pielęgnacji. Nad całym dziełem tych bogiń Afrodyta jako bogini prokreacji upewniła się, że żyzna gleba Gai została pocałowana przez deszcze, które sprawiają, że rozkwitnie. Jeśli film wam się podobał, to nie zapomnijcie zostawić kciuka w górę, dać komentarza i zasubskrybować mój kanał, ponieważ to nie koniec naszej przygody z mitologią. Do zobaczenia, cześć!